Po pracach budowlanych na Bliskim Wschodzie i noszeniu tam pustaków przenosimy się do Londynu, żeby rozegrać jedną z najlepszych moim zdaniem misji, jakie widziałem ostatnio w grach FPS. Także zapnijcie pasy i miłego oglądania!
Roboty.
Kapitan Price? <clears throat> Coś czuję, że to będzie fajna misja. Takie mam przeczucie, że to będzie fajna misja. Porządki. 27 października 2019 roku. To dzisiaj! Ale jaja! Ej, to dzisiaj!
Brawo 6. Wchodzimy do ogrodu na tyłach.
Brawo 6, tu Alfa 2. Wchodzimy w zachodnią alejkę.
Zrozumiano. Brawo 6. Wchodzimy do środka.
Ale jaja, że to dzisiaj.
Został czajnik.
Cicho.
To ci weszli normalnie drzwiami, a my musieliśmy oknem. Nie, cicho, ja się czepiam jak zawsze.
Nawiązujemy kontakt nacjonalistów. Zajmą się działaniami na wschodzie po atakach.
Zaufaj wilkowi.
Bierzcie salon.
Ale operacja nie powiodła się, więc czemu to robimy?
Powiodła się. Nasi martwi bracia o to zadbali.
Mieliśmy mieć dwa razy więcej ofiar. Cały czas mówią o tym w TV.
Rozwal ich.
Dokładnie!
Zabezpieczone.
Chciałem posłuchać, co mówią.
Alfa 3. Wchodzę przez drzwi frontowe.
Ale czadowo to wygląda.
Brawo 6. Idę na pierwsze piętro. Cele za drzwiami.
Nieźle, co?
Przeciwnik oberwał.
Nie! Nie strzelać! Nie zabijaj mnie! Proszę! Nie! Tak! Nie!
Dwóch wrogów dostało.
Zrozumiano.
Ja myślałem, że ona będzie po naszej stronie.
Pewni się, że piętro jest czyste.
Pierwsze piętro zabezpieczone.
Nice!
Do mnie.
Ale to wygląda. Szczerze, czuję się, jakbym brał udział w akcji SWAT.
Brawo 6, przechodzę na drugie piętro.
Okej, to nie jest SWAT, bo to Wielka Brytania, ale no you know. To wygląda graficznie po prostu jak... Ej, urywa, urywa, urywa wszystko. Zobaczcie, jak to wygląda. Ten Price. O, serio.
Za drzwiami!
Oni jacyś głupi?
3-1, rusz dupę już! Przyjęto. W ruchu.
Akurat musiałem przeładowywać.
Piętro czyste.
Zbiórka przy schodach.
Ten plecami do drzwi w ogóle poszedł. O matko, płaczące dziecko.
Brawo 6, przechodzę na trzecie piętro.
Ręce do góry, już!
Nie ruszaj się!
Gdzie ten facet jest?
Zabezpiecz ich. I ucisz dzieciaka.
O kurde, ale akcja!
Ostatnie piętro. Idę szefem.
Ha! Ja pierdziu, ej, serio.
Zamknięte.
Zajmę się tym. Spróbuj wziąć ich żywcem.
Gleba na ziemię!
Nie strzelać! Nie strzelać, proszę! Chcieli mnie zabić!
Nie ruszaj się!
Zobaczcie, jak ten laser po niej jeździ.
Powiedziałem stój!
Kapitanie Price, dlaczego pan ją zabił?
Wszystkie drużyny, budynek zabezpieczony, rozpocząć przeszukiwanie. Zrozumiano, szefie.
Przyjąłem.
O, kurwa mać.
No dobra.
Sięgała popieprzony detonator.
Dobrze, że ją skasowaliśmy.
To była dobra decyzja, ser.
No jasne. Wiemy, gdzie jest wilk.
Strych domu Al-Katali okazał się żyłą złota. Wygląda na to, że znaleźliśmy wilka. Dzięki historii połączeń z laptopa udało nam się namierzyć szpital Ramaza w Urzykistanie, w którym prawdopodobnie zaszył się dowódca Al-Katali. Farah i jej ludzie będą monitorować aktywność terrorystów w szpitalu, a Marines przygotują się do wkroczenia do obiektu. Echo 3-1 zatrzyma wilka i przesłuchamy go w sprawie skradzionego rosyjskiego gazu.
Ej, to była naprawdę bardzo fajna misja. Dawno nie widziałem czegoś tak dobrego w FPS-ach.
Al-Katala otworzyła ogień w szpitalu. Chwilowo panuje cisza.
Zrozumiano. Informuj nas na bieżąco. Moi żołnierze potwierdzają, że szpital jest oblężony. Al-Katala wykorzystuje cywilów jako żywe tarcze. Kogoś chronią.
Lub coś.
Im więcej się dowiemy.
Czysto, siostro.
Hadir to mój najlepszy snajper. Możesz na nim polegać. I na moich żołnierzach.
Marines chcą dorwać wroga. Oni będą dowodzić atakiem.
Powiedziałam, że ci pomożemy.
I dotrzymujesz słowa.
Nie robię tego, żeby dotrzymać słowa. Ci, którzy najechali ten kraj, nie dbają o ludzkie życie. Gaz zabija wszystko. Nawet żywność w naszych ogrodach. Ten, kto używa takiej taktyki, jest wrogiem.
Bez wyjątków?
Bez. Al-Katala zhańbiła honor mego ludu. Płacimy wysoką cenę za ich zbrodnie. Wilka musi spotkać kara.
Zabiorę cię do ambasady, żeby przekazać go Price'owi.
Ale to pięknie wygląda. Tylko dlaczego tak chrupią te filmy? Nie mam pojęcia.
Gdzie pójdziesz
Mam grę zainstalowaną na zwykłym dysku HDD. Może to jest ten problem. Muszę może ją przenieść na SSD, ale nie mam tak dużego SSD.
Nie masz Odpocznij. Jutro wielki dzień.
A ty i twoi żołnierze?
Będziemy tu do wschodu.
Zajmę niekryty róg.
28 października, czyli jutro.
Szpital jest na końcu drogi.
Pół kilometra.
Pójdę razem z Marines.
Echo 3-1.
Sierżant Griggs.
Zgadza się.
Mówcie mi Alex.
Nie możemy zabrać miejscowych. Odgórna decyzja. Karim?
Tak.
Dajesz popalić tym Rosjanom.
Dzielimy przyjaciół i wrogów.
Powodzenia.
Widzimy się niedługo.
Ruszamy, Alex. Ogary piekieł! Czas narobić jebanego dymu! W tym obszarze znajduje się wiele celów. Obserwujcie okna! Ci dobrzy wyglądają tu jak ci źli. Wszystko się popieprzyło.
Ogar 1-2, tu Żmija 3-5.
Żmija, gdzie jesteś?
1-2, Żmija przesuwa się na północ do punktu Omaha.
Zrozumiano. Zbiórka przy skrzyżowaniu za minutę.
Ktoś to będzie musiał sprzątać.
Jeśli widzicie malujący się uśmiech na mojej twarzy, to tak.
Rozbroisz to?
Sprawia mi to wielką frajdę.
Już się robi. Zajmij się pułapkami z 3-1. Ogary! Wstęga przecięta! Ruchy! Idziemy za transporterem, trzymamy się blisko.
Ruchy!
What? Co?
Ogary! Wstęga przecięta!
Co?
Idziemy za transporterem, trzymamy się blisko.
Co się stało? Chyba to ja nie będę szedł w takim razie za blisko.
Mam granaty dymne, jeśli 3-1. Ogary! Wstęga przecięta! Ruchy! Idziemy za transporterem, trzymamy się blisko.
Dobra, ja nie wiem, ja tu zostanę w takim razie. Ewidentnie coś tam wybucha.
Ajdik! Ajdik! Mamy rannego!
Ruchy!
Mamy rannego!
KM na 12! Niebieski budynek! Drugie piętro!
Rzuć dymny i flanką! Tam, górą! To nie ma szans KM.
Ruchy, ruchy! Zacieram, ruszmy! Zrozumiano! Tu jest, widzę! Widzę cel!
O ty kurde.
Uwaga na górę! Są na dachach!
Granat! Dobra, tam dałem dymny.
Strzelanie do niego nic nie da, 3-1. Rzuć dymny i leć! 3-1. Rzuć granat dymny i oplantuj. Rzucam dymny! Leci dymny! Ruchy, ruchy! Osłaniajcie mnie!
Au! Dostałem w zadek. <clears throat>
Łączmy drzwi, rozwal strzelbę.
I znowu się tutaj strzelają 2 metry od siebie. Mało taktyczne jest wchodzenie do budynku zajmowanego przez terrorystów.
Parter czysty!
Ale co ja... Uj! Ty, Karol.
Uwaga, na schodach są pułapki. Rozbrój to 3-1, przechodzimy na pierwsze piętro.
Zrozumiano, 3-1, uważaj się.
Czysto! Przechodzę na drugie piętro.
To piętro jest twoje. Idź na
Czysto!
Do wszystkich, zbiórka przy konwoju. Ogar 1-2 do Czerwonego Młota 7. Ostrzeliwują nas wojska broniące południowego wejścia do szpitala. Prosimy o wsparcie ogniowe, odbiór.
Zrozumiano, Ogar 1-2, tu młot. Widzimy ich pozycję, obieramy cel. Uwaga, bliski ostrzał.
Czysto!
Do wszystkich, zbiórka przy konwoju. Ogar 1-2 do Czerwonego Młota 7. Ostrzeliwują nas wojska broniące południowego wejścia do szpitala. Prosimy o wsparcie ogniowe, odbiór.
Zrozumiano, Ogar 1-2, tu młot. Widzimy ich pozycję, obieramy cel. Uwaga, bliski ostrzał.
To chyba nie ten. Chyba się tak nie da.
Uwaga, uwaga!
To jest czołg.
I helikopter. Matko. Dwa helikoptery. Dwa Apache.
2, czerwony młot. Cel zniszczony, wektor czysty. Powtarzam, wektor czysty.
Ogary piekieł, droga wolna! Zaraz się zabawimy!
No to nie fajne, co? Zaraz się zabawimy, zabijając innych ludzi. A, let's go. Moja pacyfistyczna natura się tutaj burzy.
Ogar 1-2, czerwony młot.
Nie wiem, co ja tu mam robić, kurde. Nie podchodzić najlepiej w tej grze, widzę.
Wektor czysty. Powtarzam, wektor czysty.
Obserwować.
Ogary piekieł, droga wolna! Zaraz się zabawimy!
Ura!
Wchodzimy przez poczekalnię szpitala.
Ja nie widzę celu. Jezu. Jak pierdzielnął RPG, zobaczcie. Jak go trafiłem akurat. Fajne.
Osłaniajcie mnie! Do środka! Wejście! Ruchy, ruchy! Ruchy! Widzę cel! Zmieniam magazynek! Jest!
Tam jest. <laughs> Znowu cały oddział do niego strzelał.
Nie widać wilka! Ogary polują dalej!
Dorwijmy tego sukinsyna, Griggs.
Bylebyśmy wzięli go żywcem! Cywile! Nie strzelać! Nie strzelać! Do wszystkich! Lobby zabezpieczone! Nie widać wilka! Ogary polują dalej!
Dorwijmy tego sukinsyna.
Cywile! Nie strzelać! Nie strzelać!
Hej, uważaj na
Co tu jest kim?
Nie żyje!
Uwaga na ostrzał!
Wejście bez strzału!
Nie podłujemy!
Chyba nie uratowaliśmy nikogo, mimo wszystko.
Tak jest! Północny zachód!
Shit.
Zrozumiano! Nie żyje! 20 metrów!
Tak, widzę!
Jezu, ten jeszcze z łóżka strzela.
Osłaniać mnie!
Ok.
Tak, widzę! Już po...
Ruchy! Ruchy!
Nie.
Zrozumiano! Uwaga, ucieka!
Ruchy! Już po nich!
Ruch na północ od nas!
Osłaniać mnie! 10 metrów stąd! Osłaniać mnie! Widzę cel!
Osłaniajcie mnie!
Na górze. <laughs>
Nie widzę ich!
Ten czekał. Ten czekał, czekał. Pan skrypt czekał na nas.
Do wszystkich! Ogary przechodzą na pierwsze...
Próbują nas gdzieś nie dopuścić.
Tak, wyraźnie.
To jakaś pieprzona kostnica.
To może być zasadzka.
Jak jakiś zombie?
Sprawdź ich. Wszystkich. Ogar 3, tu 1, 2, ewakuacja.
Na ziemię! Już!
Nie ruszaj się.
Kurde, a ci?
Kurwa, drgnij.
O, ty.
1, 2 do Ogara 3. Słyszysz?
Ten z bronią tu leży.
Przestał nadawać, sierżancie.
Kurwa. Musimy ich znaleźć. Ruchy! Ruchy!
Skurwysyn okopa!
Wróg przeładowuje
Kurde.
Potrzebujesz, Echo!
Dawaj dymne. Ziom, nie uciekaj! Uciekł. Aaaa, jolo. <clears throat> Jolo granat.
Uwaga, południe! Widzę jednego!
No nie, no bez jaj. Shunzi, kto mnie zabił teraz?
Pułapki.
Dobra robota, Echo!
Cała pierdolona przyjemność po mojej stronie, sierżancie.
Pieprzona.
Ogar 3 się odzywał? Nic, sierżant.
Po coż tak przeklinasz?
Musimy tam zajrzeć.
Takie. Kamerka gotowa.
Wasi ludzie was nie uratują. Przysłali was tu, żebyście mnie zabili, ale to wy zginiecie. Za
Potwierdzam tożsamość wilka. Ma trzech Marines. Zabiję ich. Musimy działać.
Skurwiele. Zajdźcie ich od tyłu, ja wejdę głównymi. Alex, bierz okno. Znajdź inną drogę.
Zrozumiano. Drzwi przed nami. Griggs, wchodzimy do środka. Bądź w gotowości. Czekaj.
Radością lejemy tę krew. Krew naszych wrogów.
Ogary gotowe.
Każda kropla krwi przelanej w zemście to nasz triumf.
Weź bydlaka żywcem, Alex. Nie strzelaj, tylko powal go na ziemię.
Czysto! Już dobrze, brachu. Jesteście bezpieczni. W porządku, Alex?
Jasne, Griggs. Omarze Sulejman, zostałeś aresztowany przez połączone siły specjalne. Rób co każę, albo zginiesz.
O tak. Do wszystkich ogarów. Odbiliśmy Marines. Złapaliśmy wilka. Przerzućmy go do ambasady.
GG!
Ci zapłacą własną krwią!
2-6, Echo czeka na was na drugim piętrze. Uważajcie, wejście główne jest czyste, ale okno szybko się zamyka.
Przyjąłem. Lądujemy za 3 minuty. 2-6 bez odbioru.
3 minuty.
Za 3 minuty moi ludzie będą już w środku. Zabiją was wszystkich.
Ale te filmy wyglądają.
Chciałem wziąć cię żywcem, ale mogę jeszcze zmienić zdanie.
Macie nie tego człowieka.
Kłamiesz! Gadaj, co zrobiłeś.
To nie my ukradliśmy gaz.
A kto?
Ktoś bardzo niebezpieczny.
Gdzie jest gaz?
Sam chciałbym wiedzieć.
Rzeźnik jest na zewnątrz. Jeśli będą musieli, spalą to miasto.
Ratuj się, córko. Dołącz do nas.
Nie odzywaj się do niej.
Hej! Nie zapędzaj się.
Nie jestem twoją córką, starcze. Ja przewodzę żołnierzom, ty szkolisz zabójców.
Wszyscy tu jesteśmy zabójcami, prawda?
Ależ to wygląda.
Kierują się. Musimy się zbierać, już! 3-1 do 2-6. Padły strzały. Przenosimy więźniów. Będziemy was informować.